Panie dyrektorze, jesteśmy na uroczystej gali rozdania nagród, trzynasta edycja Gala Dobrego Stylu. Pana zdaniem, co to znaczy dobry styl?
Dobry styl to jest optyka, czyli zewnętrzny wygląd, ale dobry styl to jest gatunek, to jest podejście ludzi do życia, do sprawy. Po prostu stosujmy dobry styl. W takim według mnie jest to określeniu. Dobry styl to jest prawidłowość, to jest taka po prostu, bym powiedział, higiena ludzka, prawda? Takie wydanie z, w samych superlatywach.
Mając na uwadze właśnie dzisiejsze wydarzenie, w trakcie którego mieliśmy tutaj i dwa pokazy modowe, i wiele występów artystycznych, jaki punkt programu panu najbardziej tak naprawdę przypadł do gustu?
No, do gustu to przypadło odznaczanie ludzi właśnie za ten dobry styl, za wręczanie statuetek nowo wstępującym, właśnie iguana za y, prowadzenie swoich biznesów, za prowadzenie y, w sposób taki, bym powiedział, rzetelny, otwarty, po prostu to, że nie mamy do tego zastrzeżenia i wszyscy to odbierają bardzo pozytywnie.
A Gracje, Złota Iguana? Nie mogę pana również nie zapytać, ponieważ jest pan prezesem Warszawskiego Domu Technika. Jeżeli, jeżeli chodzi o plany zawodowe na najbliższy okres, jak, jakiego rodzaju wydarzenia, a czy to kulturalne, czy artystyczne, będą mieć miejsce u pana?
No, planujemy na jesień zrobienie takiego właśnie koncertu, przywitanie jesieni w Domu Technika. Również w sierpniu będzie taki koncert, gala osobowości roku. Następnie będą konferencje jesienią prowadzone. Zrobimy taki dzień dla młodzieży szkół średnich, Warszawskie Dni Techniki przez oddział warszawski S I M P U. No i jeszcze następne, załóżmy, jakieś konferencje, spotkania, bo ten rok jest takim trochę rokiem wyborczym w Federacji Stowarzyszeń Naukowo-Technicznych N O T.
A proszę powiedzieć, ponieważ pan już z Klubem Integracji Europejskiej związany od wielu lat, pana zdaniem, dlaczego warto właśnie przynależeć do chociażby do takiego klubu jak Klub Integracji Europejskiej, czyli do klubu biznesowego, mając na uwadze właśnie pański przypadek?
Ja już do Klubu Integracji Europejskiej należę osiem lat, oczywiście zdobywając też różne statuetki i jednak współpraca z takim gronem właśnie przedsiębiorców, ludzi też pomogła mi, ponieważ część z nich robiła u nas różne konferencje, spotkania, korzystała z naszych, można powiedzieć, zasobów możliwych do realizacji Konferencji, spotkań, koncertów.
I z tego, co ja pamiętam, e, w pańskim właśnie warszawskim e, Domu Technika chyba m, poprzednie edycje również miały miejsce, jeżeli chodzi właśnie o tą galę dobrego stylu, o, o ile ja się nie mylę.
I tak, kilka lat temu to tak pod rząd były praktycznie u nas trzy gale dobrego stylu, robione przez Klub Integracji Europejskiej.